This fire won't go out, though just a flicker it may be. Shifting through the shadows to a vision we can't see.
Fight the dead. Fear the living.
Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Shade, a to The Walking Dead No Man's Land, czyli kolejna gra o zombie na moim kanale. Dzisiaj nagram taki filmik instruktażowy przedstawiający, jak wygląda walka z ludźmi, z postaciami wrogiej gildii w wojnie gildyjnej. Tutaj mamy przykładowo sektor 14A. Trzy części tego sektora już zostały wyczyszczone przez kolegów z gildii. W tym sektorze widzimy, że tu dwie pierwsze misje, gdzie przedzieramy się przez zombie, gdzie walczymy tylko z zombie, zostały zrobione. Została ostatnia misja i tutaj zmierzymy się z postaciami wrogiej gildii, które są sterowane przez komputer, także tutaj praktycznie nie walczy się z żywymi ludźmi, tylko z komputerem cały czas. Co tu warto powiedzieć jeszcze? No mamy podgląd przeciwnika przed walką. Tutaj jak sobie klikniemy, to widzimy, że walczymy przeciwko Saszy, Merlowi i Rickowi. W walce z ludźmi jest dosyć przydatny, bardzo ważny, można powiedzieć nawet, długi zasięg broni, czyli tak jak tutaj widać, mam Ricka, który jest uzbrojony w łuk. Ten łuk ma o dwa pola zwiększony zasięg. Yumiko ma jeszcze lepszą broń pod tym względem, bo ten pistolet ma zwiększony zasięg o 3. No i dodatkowo w tej misji, gdzie walczymy z ludźmi, występują też zombie, dlatego też wybrałem Michonne, żeby w międzyczasie sobie radziła z tymi zombiakami, które zespawnują się obok nas. Zombie będą się pojawiać także obok przeciwnika, więc będą przeszkadzać nie tylko nam, ale i przeciwnikowi. Czasami możemy to wykorzystać, jak postacie przeciwnika zajmą się zombiakami, my możemy je bezkarnie atakować z daleka najlepiej.
Do misji, gdzie walczymy z ludźmi, najlepsza chyba jest właśnie Yumiko jako dowódca, ze względu na tą umiejętność przywódczą Firing Squad, czyli Firing Squad, jak to przetłumaczyć? To jest taki oddział strzelecki, nie wiem, chyba tak to można przetłumaczyć. Na czym to polega? Kiedy Yumiko atakuje przeciwnika w swojej turze, wszyscy ocalali, którzy są w odpowiednim zasięgu, którzy mają w zasięgu ten cel, który atakuje Yumiko, zaatakują ten cel poza swoją turą, zadając 35% obrażeń. No jeśli Yumiko jest dowódcą, no to każdy inny strzelec w ekipie, czyli tak jak przykładowo Rick, też w ten sposób będzie strzelał, czyli on odda strzał tam w zombie albo w postać przeciwnika i Yumiko zaraz po Ricku też za 35% obrażeń odda strzał w tego samego wroga. Podejmując się misji, próbując właśnie albo jedno z tych zielonych zrobić, albo misję na ludziach, zużywamy jeden z 16 mieczy, które dostajemy na początku wojny w danym dniu. Jeśli nam się nie uda, mamy jedną próbę, która wymaga użycia takiej czerwonej benzyny. Wtedy nasze postacie zostają przywrócone do zdrowia. No i mamy kolejną próbę podejścia właśnie do zrobienia danej misji. Tylko że jeśli nam się uda wygrać, no to dostaniemy trochę mniej punktów, niż gdybyśmy wygrali za pierwszym razem. Jeśli chodzi o tą czerwoną benzynę, no to na samym początku walki jej nie kupimy, bo ona kosztuje 100 punktów tych szarych. Dopiero po zrobieniu kilku misji będziemy mogli kupić sobie te 10 kanistrów. Nie musimy się martwić, bo te kanistry, jeśli będą niewykorzystane przez nas, to przechodzą na następną wojnę gildyjną. Co tu jeszcze warto dodać? No, tak jak właśnie mówiłem, że warto przejść misję nawet próbując kolejny raz, zyskać trochę mniej punktów, ale nie stracić użytego miecza na próbę.
Jeśli chodzi o poziom przeciwników, jakich spotykamy w tych misjach z ludźmi, to mają taki sam poziom, jaki ma najwyższa postać w naszej drużynie, właściwie to w naszej wiosce, czyli nawet jeśli byśmy mieli postać 19 poziomu, ale do tej misji wybralibyśmy postacie 18 poziomu, no to i tak przeciwnicy będą mieli 19 poziom, chociaż nie jestem do końca pewien. W każdym razie poziom przeciwnika, nawet jeśli normalnie w grze przeciwnicy mają te postacie na wyższych poziomach albo niższych, to w tych misjach, w tej wojnie gildyjnej te postacie są skalowane do naszego poziomu. Czyli tak jak można powiedzieć, właściwie to w przeciwieństwie do poziomu zombie, bo poziom zombie to po prostu zależy od sektora, w jakim walczymy. Przykładowo tutaj w 18 sektorze mamy zombie już na poziomie 35. Od 35 do 37 tu jest taki poziom trudności, ale ludzie na końcu będą mieli tylko poziom 19, tak jak na przykład moje postacie, moje najsilniejsze postacie. No tutaj jak im bardziej w lewo, to misje są prostsze, o i tak jak jeśli chodzi o mój poziom, jakbym sobie nie radził za bardzo, to mógłbym się wziąć za te proste misje, gdzie tu jest 19, 20 poziom. No ale one dają mniej punktów, także oczywiście celujemy w większą ilość punktów. Jeśli chodzi o sprzęt, jakim dysponują przeciwnicy, to gdzieś słyszałem, że ten sprzęt, zarówno broń, jak i zbroje są wymaksowane. Nawet jeśli normalnie nie mają ulepszonych u siebie tego sprzętu, to w momencie, kiedy są przydzielani jako obrońcy w wojnie gildyjnej, no to ten sprzęt się maksuje na czas wojny gildyjnej. Później wraca znowu do postaci nieulepszonej. A jeśli chodzi o nasz sprzęt, no to niestety, ale dysponujemy tylko takim, jaki ulepszymy. Czyli tak jak na przykład tutaj zbroja Michonne nie jest do końca ulepszona przeze mnie, nie ma tego trzeciego traita.
Co dalej? Co dalej? No, jeśli chodzi o siłę przeciwników, no tutaj widzimy, że dwóch z nich ma kolor złoty, to znaczy, że już mają 5 gwiazdek i są tacy dosyć silni. Im więcej gwiazdek postać ma, tym zadaje większe obrażenia, ma więcej życia. No i za ukończenie sektora wszyscy biorący udział w wojnie danego dnia, w walkach danego dnia dostają punkty, czyli na przykład za ukończenie sektora 14a, tutaj te 55 szarych punktów wpada na konto każdego gracza. Dodatkowo 200 punktów wojny gildyjnej, czyli tak jak na przykład teraz mamy 586, przeciwnicy mają 920, czyli niestety, ale przeciwnicy na razie wygrywają. No, my jeszcze nie zużyliśmy swoich wszystkich mieczy, nawet połowy nie zużyliśmy, także jeszcze wszystko może się zdarzyć. Do końca zostało 12 godzin, 20 minut. Wojna gildyjna zaczyna się, dzień wojny gildyjnej zaczyna się o 8:30, a kończy się następnego dnia o 6:30, także jest dosyć sporo czasu na leczenie się postaci, jeśli na przykład zostaną ranni w czasie walki. No i to chyba tyle tytułem wstępu, a teraz pokażę Wam, jak wygląda moje podejście do tej misji. Nie wiem, czy sobie poradzę z przeciwnikiem, bo przykładowo tutaj Sasha jest uzbrojona w rakietnicę, która razi postacie, razi cele, które są w skupieniu. Także będę chyba starał się tutaj raczej rozproszyć moje postacie, oddalić od siebie. Z kolei Merle, mimo że jego pistolet nie ma zwiększonego zasięgu, ale ma tutaj cechę Retaliate, czyli kontra. Czyli jeśli oddam strzał w niego, to on zaraz potem strzeli we mnie, jeśli będę dostatecznie blisko. No ale mam broń ze zwiększonym zasięgiem, więc może uda się tego uniknąć. No i on tutaj zadaje 62% obrażeń, jak oddaje strzał na tej kontrze.
Rick walczy wręcz, więc wydaje mi się, że on będzie takim najmniejszym zagrożeniem, jeśli tylko nie dopuszczę go zbyt blisko, załatwię go właśnie z dala. No ale zobaczymy, jak to będzie. Warto też dodać, że jeśli uda nam się ubić którąś z postaci przeciwnika, ale pozostałe dwie przeżyją i nas zabiją, to kolejny gracz może też podejść do tej misji i dobić pozostałe postaci. Ta jedna, którą ubiliśmy, pozostanie martwa. No jeszcze wspomnę trochę na temat odznak, czyli warto, jeśli uzbieraliśmy składniki i mamy właśnie odpowiednią ilość składników, to warto robić sobie odznaki i jeśli mamy odpowiednio dużo i odpowiedniego typu, czyli tak jak na przykład tutaj mam 4 odznaki tego typu C, to one wspólnie się wzmacniają i podnoszą tu wartość każdej z cechy. Tutaj Rika to starałem się właśnie zrobić na takiego strzelca, który spore obrażenia zadaje, chociaż ma tu też odznakę taką obronną, damage reduction, redukcja obrażeń. Dodatkowo Rick ma tutaj tą cechę Marksman, czyli plus 2% też dodatkowo dostaje do redukcji, ale też ma tu odznakę taką, która daje 16% obrażeń, ta plus 10% i dodatkowo plus 2, jeśli w drużynie jest inny strzelec, czyli w tym przypadku Yumiko daje właśnie dodatkowe 2% obrażeń Rickowi. No i miałem jeszcze taką odznakę Critical Damage, czyli zwiększenie obrażeń krytycznych, czyli nie chodzi tutaj o szansę na zadanie obrażeń krytycznych, a o wielkość tych obrażeń. No i też ona się zwiększa, jeśli mamy w drużynie wojownika, warriora. No w tym wypadku mamy, bo Michonne jest właśnie wojownikiem, także dodatkowo jeszcze to się zwiększa. Mam jeszcze dwa miejsca na odznaki, coś tam mógłbym jeszcze wrzucić. No ale staram się przede wszystkim tworzyć właśnie takie komplety z czterech odznak tego samego typu, a te dwie, no to zostawiam tak jeszcze na wszelki wypadek, żeby tam jak coś, jak będę miał jakiś pomysł, jaką tam odznakę wrzucić, albo zostanie mi jakaś odznaka niepotrzebna przy innym komplecie dla innej postaci, no to może tam wrzucę. No i dobra, zaczynamy. Zużywamy jeden miecz i podchodzimy do misji. No i tak wygląda plansza. No tutaj mamy jakiś załom za murem, oni mogą się tam znajdować. Wydaje mi się, że najpierw tutaj gdzieś przemieszczę Michonne z tej strony, żeby zobaczyć, kto tam jest. O, nie widzę na razie, gdzie jest Sasha z wyrzutnią rakiet. No tutaj mamy Merla, Rick jest tam z tyłu, także on walczy wręcz, nie stanowi dużego zagrożenia w tej chwili. Teraz tak. No tutaj niestety będę musiał zużyć dwa punkty, żeby dojść w to miejsce. Chodzi o to, żeby obie te postacie były w zasięgu, żeby miały w zasięgu tego Merla, kiedy zacznę strzelać, żeby ta druga też oddała strzał. No nic, muszę zrobić to w ten sposób. Najpierw oddać strzał, powiedzmy, Rickiem. O, już zabrał mu te pierwsze takie zdrowie główne. Ta postać straciła. No jeszcze trzeba oddać drugi strzał, żeby go dobić. No to Yumiko już tutaj powinna sobie poradzić. O! I Rick, Yumiko, strzał Yumiko nie zabił tej postaci. Dopiero Rick dzięki umiejętności przywódczej Yumiko dobił tego Merla. No i tutaj już wkraczają zombie. Trzy zombie tu się pojawiły w pobliżu przeciwnika. O, jest też Sasha z wyrzutnią rakiet. Także prawdopodobnie Sasha nie będzie strzelać w nas, tylko tutaj w te zombie. Chyba że uda nam się wcześniej ją ubić, co nie powinno być dosyć trudne, bo obie te postacie tutaj powinny znaleźć się wystarczająco blisko, żeby oddawać te dodatkowe strzały. Tutaj mamy dwóch zombiaków, którzy na naszych plecach się pojawiły. No to tutaj Michonne spróbuje ich ubić. Michonne zadaje dosyć duże obrażenia, też ją wzmocniłem takimi odznakami, które zwiększają bazowe obrażenia, jakie zadaje. Postać o Rick jest tam z tyłu, czyli nadal nie stanowi zagrożenia. No dobra, no to niech Yumiko odda pierwszy strzał. Rick poprawił, no i Sasha ma krytyczny stan, jest na czerwono. No to strzelamy teraz Rickiem. Yumiko poprawia, no i dobija krytycznym ciosem właśnie tą Saszę. Teraz zastanawiam się, czy tu te zombie nie zaatakują mnie. No tutaj jestem zdecydowanie wystarczająco blisko, bo dwa pola. Rick jest trochę dalej, więc prawdopodobnie te zombie rzucą się na mnie. Tak jest. No i ten jeden tu Ricka trochę już tam nadszarpnął, no ale Rick ma tą odznakę, która zmniejsza otrzymywane obrażenia, więc na razie Rick nie został ranny. Na razie, jeśli teraz uda mi się ukończyć misję, to nie będzie wymagał leczenia po tej misji. No tutaj Michonne mogę tych dwóch zombiaków sprzątnąć. Niestety nie zadziałała ta umiejętność specjalna Michonne, czyli że w momencie ubicia zombiaka mamy 40% szans na zyskanie punktu akcji. Wtedy mógłbym dobić jeszcze tego drugiego zombiaka przy pomocy Michonne. No ale przede wszystkim sprawdzę, czy Rick jest w zasięgu Yumiko. No tu widzimy, że Yumiko musi się tutaj przemieścić, a Rick musi podejść o jeden krok, żeby był w zasięgu i żeby skorzystać z tej umiejętności specjalnej Yumiko. No dobra, strzelamy Rickiem. Yumiko też oddała dodatkowy strzał z zmniejszonymi obrażeniami. Strzelamy Yumiko. No i dobijamy Ricka. Misja wypełniona perfekcyjnie, także tutaj odpowiedni skład, odpowiednia broń ze zwiększonym zasięgiem zrobiły po prostu robotę.
No i jeszcze ta plansza, gdzie przeciwnicy nie byli poukrywani, że nie musieliśmy po prostu podejść bardzo blisko, tylko widzieliśmy ich z daleka. W pełni wykorzystaliśmy właśnie tutaj zasięg naszej broni. No i ten sektor jest już ukończony, jest już wygrany. Jeśli uda nam się zrobić wszystkie te trzy sektory, no to tutaj za ten trzeci sektor on się dopiero odblokuje, jak zrobimy ten sektor 14B. No i za ten sektor 14C tam będzie mniej misji do wykonania, będzie po jednej takiej misji zombie i po jednej misji z ludźmi, bo tutaj mamy po dwie misje, tutaj też były dwie misje z zombie, a tam będzie po prostu po jednej, czyli w sumie 4 misje z zombie i 4 misje z ludźmi, czyli w sumie będzie to wymagało 8 mieczy. No i za tą wysepkę jest najwięcej punktów. Jest więcej niż za te dwie pierwsze, także warto wszystkie trzy zrobić. Co tu jeszcze dodać na koniec? No to chyba wszystko. No to był właśnie taki film poglądowy, instruktażowy. Jak ktoś nie miał do czynienia z wojną gildyjną, nie wie jak to wygląda, no to mam nadzieję, że tutaj większość zagadnień wyjaśniłem. No dobra, no to tyle. Jeśli Wam się podobało, no to oczywiście like, komentarz, subskrypcja mile widziane. No i do usłyszenia później. Cześć.